Na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd o duszach czyśćcowych Maria Simma. Zmarła niedawno pewna kobieta, która rozdawała komunię i inspirowała wiele innych kobiet, by czyniły podobnie. Przed pochówkiem trumna została otwarta, aby rodzina i przyjaciele mogli się pożegnać. Potem trumnę zamknięto. Jednakże przed upływem godziny bliski krewny przybył z opóźnieniem i uprosił kapłana, aby ponownie otworzył trumnę na krótką chwilę, tak by mógł ujrzeć zmarłą. Kapłan się zgodził i w obecności dwóch innych świadków uniósł wieko trumny i zaglądnął do środka. Ta mała grupka ujrzała coś, co nie było widoczne jeszcze chwilę wcześniej. Ręce kobiety stały się czarne jak smoła. Dla mnie, jak i dla innych, był to znak, który potwierdzał, że niekonsekrowane ręce nie mogą rozdawać Pana Jezusa w komunii. Dlaczego temat komunii na rękę jest tak bardzo kontrowersyjny? Ludzie nie znają całej prawdy i powinni nadrobić te zaległości. Prawo kościelne nakazuje pozostawienie przynajmniej części balasek dla tych wiernych, którzy pragną otrzymywać komunię w pozycji klęczącej i na język. Ten nakaz to słowa papieża Pawła szóstego. Tak więc każdy kościół, który nie jest wyposażony w balaski, dopuszcza się nieposłuszeństwa. Dusze czyśćcowe mówiły mi, że żaden dotychczasowy papież osobiście nie poparł rozdawania komunii na rękę, ale że zostało to politycznie przeforsowane przez grupę kardynałów i biskupów. Starsi kapłani i biskupi wiedzą o takim stanie rzeczy, ale w większości przypadków nie poinformowali o tym wiernych. Przez to też oni ponoszą za to największą odpowiedzialność. Natomiast każdy papież zdawał sobie dobrze sprawę, że komunia przyjmowana na rękę uwłacza szacunkowi do największego sakrum.